Wiatr pustyni huczał jak dmuchawa pieca, rozdzierając osłonę kabiny P czterdzieści siedem Thunderbolt. Porucznik Jack Reynolds zacisnął opatulone w rękawice palce na drążku sterowym. Miał dziewiętnaście lat, jego twarz była lepka od potu i kurzu, a serce dudniło jak wojenny bęben. Pod nim ziemia centralnej Tunezji rozciągała się w falach spalonego brązu, przerywana jedynie błyskiem metalu niemieckich czołgów. Dziesiątki z nich grzechotały w kierunku wąskiego wąwozu, gdzie ponad osiemset amerykańskich piechurów było uwięzionych bez drogi ucieczki. Z jego zestawu słuchawkowego dochodził pilny głos dowództwa. Przerwać! Natychmiast wracać do bazy! Nie macie zezwolenia na angażowanie się! Ale Jack ledwie to słyszał. Jego wargi poruszyły się w szepcie przeznaczonym tylko dla niego. Nie pozwolę im umrzeć. Szarpnął nosem swojego samolotu w dół i runął. Silniki ryczały. Niebo zamieniło się w rozmycie. Ogień przeciwlotniczy sięgał w górę niczym szpony. I w tej chwili wojna się zmieniła. Żaden rekrut, któremu nikt nie ufał, Jack Reynolds, był najmłodszym pilotem w swojej eskadrze. Jack Reynolds miał zaledwie dziewiętnaście lat. Nigdy nie widział oceanu, zanim nie wyruszył na front, nigdy nie latał nad prawdziwym polem bitwy, nigdy nawet nie strzelał z działek poza treningiem. Jego rodzinne miasto było plamką na mapie w centralnym Kansas. Płaski teren, pola pszenicy, długie, zakurzone drogi. Jego ojciec był mechanikiem, matka pracowała w lokalnym urzędzie pocztowym. Nie urodził się, by być bohaterem. Wychowano go w duchu ciężkiej pracy, pokory i niedzielnych kazań. Kiedy zaciągnął się w wieku osiemnastu lat, zaledwie kilka tygodni po Pearl Harbor, miał chłopięcy uśmiech i cichy głos. Ukończył szkołę lotniczą szybciej niż oczekiwano. Nie dlatego, że był najlepszy, ale dlatego, że wojna potrzebowała ludzi w powietrzu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Stany Zjednoczone krwawiły. Piloci w Afryce Północnej, zwłaszcza bombowce nurkujące, ponosili przerażające straty. Jeden na trzech nigdy nie wracał. Jack znał szansę, wszyscy je znali. Kiedy po raz pierwszy wszedł do namiotu eskadry, starsi piloci spojrzeli na niego. Niektórzy się uśmiechnęli, jeden zawołał: Hej, Kansas, przyleciałeś latać czy karmić krowy? Nie chcieli mu zaszkodzić, ale też nie oczekiwali od niego wiele. Latał najpierw na rozpoznanie. Niskie ryzyko, niskie oczekiwania. Ściśle przestrzegał rozkazów, trzymał szyk, unikał kłopotów. Ale czuł, jak wojna go wzywa. Nie zadowalało go tylko latanie nad nią. Chciał być użyteczny, mieć znaczenie, chronić ludzi na ziemi. Późno w nocy leżał na swoim łóżku, słuchając odległej artylerii i zastanawiając się, jak to jest być na dole, uwięzionym, przerażonym, modlącym się o pomoc. Zaczął częściej zgłaszać się na ochotnika, prosił o loty w formacji, prosił o misje bombowe. Jego dowódca powiedział: jeszcze nie, Reynolds, jesteś za zielony.
Jack naciskał. Sir, powiedział raz, nie przebyłem całej tej drogi tylko po to, by krążyć po niebie i wracać do domu. Mimo to dowództwo było stanowcze. Miał latać na rozpoznanie i tylko obserwować. I to właśnie robił trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w dniu, w którym wszystko się zmieniło. W dniu, w którym młody człowiek bez zabójstw bojowych, bez medali i z ledwie stu godzinami lotu otrzymał szansę zrobienia niemożliwego. I ją wykorzystał. Na początku kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku słońce Afryki Północnej było bezlitosne. Pieściło ziemię w spękaną glinę, zamieniając każdy krok w walkę z kurzem i upałem. To była Tunezja, ostatnie pole bitwy kampanii w Afryce Północnej. Siły amerykańskie i brytyjskie mocno naciskały wojska niemieckie, ale weterani feldmarszałka Erwina Rommla nie wycofywali się bez krwi. Każde wzgórze, każdy wąwóz, każda kępa skał stawała się pułapką. Tego ranka czterdziestego piątego Regiment Piechoty otrzymał rozkaz przejścia przez wąską dolinę na zachód od miasta Magnasy. Miało to być rutynowe przeczesywanie, lekki opór, szybki ruch, połączenie ze wsparciem pancernym przed zachodem słońca. Ale wojna nigdy nie jest rutyną. Nieświadome dla dowództwa aliantów, niemieccy zwiadowcy zauważyli manewr poprzedniej nocy. Kontra zasadzka była już w ruchu. Trzy kompanie czołgów Panzer cztery, wspierane przez artylerię i piechotę, ruszyły po cichu przez wzgórza, okrążając dolinę przed świtem. W południe pułapka się zatrzasnęła. Regiment znalazł się w potrzasku. Droga naprzód była zablokowana przez ogień czołgów, tylna ścieżka odcięta przez zawalony teren po niemieckim ostrzale. Komunikacja radiowa była w najlepszym razie przerywana. Operatorzy ciągle zmieniali kanały, próbując dotrzeć do kogoś, kogokolwiek, kto by ich usłyszał. W tym czasie, w przestworzach, Jack Reynolds był już w powietrzu. Jego P czterdzieści siedem Thunderbolt wspinał się na pozycję obok pięciu innych samolotów w jego eskadrze. Ich zadanie? Wykonać przelot rozpoznawczy na dużej wysokości wzdłuż trasy dwanaście. Szukać ruchu wojsk, żadnego angażowania się, żadnego latania na niskiej wysokości. Jack poprawił gogle i słuchał w ciszy, jak dowódca eskadry powtarzał rozkazy: utrzymywać wysokość, obserwować, wracać. Ale w ciągu kilku minut po osiągnięciu strefy docelowej Jack dostrzegł coś dziwnego. Dno doliny poruszało się. O wiele za dużo, by był to konwój zaopatrzeniowy lub rutynowy patrol. Chmury kurzu unosiły się spod gąsienic czołgów. Wzdłuż grzbietów wzgórz wybuchały błyski ognia. Dym unosił się spiralnie, niczym sygnały ostrzegawcze. Jack zmrużył oczy. Coś było bardzo nie tak. Przełączył kanały radiowe. To, co usłyszał, nie było trzaskiem. To był chaos. Zdesperowane głosy nakładały się na siebie w dezorientacji. Jesteśmy przyciśnięci, potrzebujemy wsparcia powietrznego. Czy ktoś nas słyszy?
Nadchodzą ze wzgórz, z północy i zachodu. Na miłość boską, gdzie jest nasza osłona? Jack rozpoznał jeden z głosów. Należał do szeregowego Earla McKinleya, chłopaka z Alabamy, który kiedyś dzielił z nim kawę podczas opóźnienia w dostawach. Jack pamiętał, jak Earl pokazywał mu zdjęcie swojej żony i nowo narodzonej córki. Ten głos teraz był ledwie rozpoznawalny, dławiony strachem, surowy z paniki. Dowódca eskadry odezwał się na kanale głównym. Wszystkie jednostki! Skręcać na zachód! Nie angażować! Powtarzam, nie angażować! Natychmiast wracać do bazy. Jeden po drugim samoloty zaczęły zakręcać, kierując się do domu. Jack nie ruszył się. Spojrzał w dół. Czołgi się zbliżały. Amerykanie w wąwozie byli jak ryby w beczce. Nie było artyleryjskich obserwatorów, w pobliżu nie było przyjaznego pancerza, nikogo innego na niebie poza nim. Włączył mikrofon. Dowództwo, tu porucznik Reynolds. Proszę o natychmiastowe zezwolenie na atak. Mam wizualne potwierdzenie niemieckiego pancerza zamykającego się na naszych wojskach. Cisza. Potem? Negatyw, Reynolds. Nie masz zezwolenia? Wracaj do bazy. Kolejny krzyk przeszedł przez kanał wtórny. Giną tu! Gdzie jest do diabła nasza osłona powietrzna? Jack spojrzał na swoje wskaźniki. Paliwo w połowie. Miał dwa tysiące funtów uzbrojenia. Tysiąc funtów pod każdym skrzydłem. Trenował to. Ćwiczył każdy kąt, każdą prędkość zrzutu, każdą sekundę wyciągnięcia. Spojrzał w lewo. Jego skrzydłowy, porucznik Connors, nadal był w formacji. Głos Jacka łamał się w mikrofonie. Connors. Wchodzę. Co? Jack, słyszałeś rozkaz. To samobójstwo. Jack nie odpowiedział. Zerwał szyk, skierował nos prosto w burzę ognia. Connors krzyknął za nim, głos podnosząc się w panice. Reynolds, wycofaj się! Zostaniesz rozszarpany na kawałki! Ale Jack już przyspieszał. Wiatr piszczał głośniej niż radio. Wokół niego wybuchały czarne obłoki flaku. Niebo stało się klatką z eksplodującej stali. Jego samolot zadrżał gwałtownie. Lewe skrzydło trafione, ale wciąż nienaruszone. Na wysokości pięciu tysięcy stóp otworzył hamulce aerodynamiczne. Na trzy tysiące stóp ustawił celowniki. Czołgi były skupione u wylotu wąwozu, czekając, by wjechać i dokonać rzezi. Na tysiąc pięćset stóp uzbroił bomby. Jego ręce były teraz spokojne. Bicie serca zwolniło. Wyszeptał do siebie, nie ze strachu, ale z jasności. Dla Earla, dla nich wszystkich. Na dziewięćset stóp zwolnił. Obie bomby spadły czysto. Podciągnął w górę z całych sił, mięśnie napięte, siły G spłaszczające jego wizję.
Ziemia pędziła w jego kierunku jak ściana. Potem ogień. Ogłuszający wybuch za nim. Był w powietrzu. Ledwo. Nie spojrzał w tył, ale piechurzy tak. To, co zobaczyli, wryło się w ich pamięć na całe życie. Pojedynczy bombowiec nurkujący, sam na niebie, zanurzający się prosto w działa wroga i wybijający dziurę w niemieckiej linii. Cud. Szaleniec. Chwila, która uratowała ich wszystkich. Przez kilka sekund po wybuchu panowała tylko cisza. Nikt w czterdziestym piątym Regimencie Piechoty nie ruszył się. Nikt nie mówił. Żołnierze mrugali, patrząc w niebo, oszołomieni przemocą i jej nagłą nieobecnością. Tam, gdzie chwilę wcześniej widzieli śmierć maszerującą w ich kierunku w kolumnach opancerzonej stali, teraz był dym, ogień i wrak. Czołowy niemiecki czołg zniknął w kłębie płomieni. Czołg bezpośrednio za nim został przewrócony na bok, gąsienice kręciły się bezużytecznie. Reszta kolumny utknęła w dezorientacji. Z ziemi wyglądało to jak mit. Samotny samolot schodzący znikąd, przecinający chaos niczym boski sąd. Ale w kokpicie wcale nie było bosko. Jack Reynolds walczył o kontrolę. Wybuch wstrząsnął jego samolotem. Klapy lewego skrzydła były w połowie poszarpane. Kokpit grzechotał jak pudełko gwoździ w suszarce bębnowej. Alarmy wyły. Dym zaczął się unosić z obudowy silnika. Jego reakcja przepustnicy była opóźniona. Sterowanie wydawało się owinięte melasą, ale nadal leciał. Sprawdził wysokość, dwieście stóp nad ziemią. Był tak nisko, że mógł zobaczyć twarze piechoty, gdy przemknął nad nimi. Młode, brudne, szeroko otwarte oczy, żywe. Zaczął się wznosić, kaszląc od żrącego zapachu paliwa i oleju w kokpicie. Gdy nabierał wysokości, widział efekt swojego nurkowania. Siły niemieckie były zdezorientowane. Kilka czołgów próbowało się przestawić, ale naturalne wąskie gardło wąwozu obróciło się przeciwko nim. Jednostki piechoty rozpraszały się, nurkując w poszukiwaniu osłony, zakładając, że nadlatują kolejne samoloty. Ale nie było więcej samolotów. Był tylko Jack. Z powrotem w bazie radio było w chaosie. Jego eskadra powróciła, zgłaszając Reynoldsa jako zaginionego lub prawdopodobnie zestrzelonego. Dowódca krążył wściekle. Złamany protokół, nieautoryzowane zaangażowanie, możliwa utrata samolotu i pilota. Potem nadeszła niemożliwa wiadomość, trzaskający raport od obserwatora frontowego czterdziestego piątego Regimentu. Ktokolwiek uderzył w kolumnę pancerną, trzymamy pozycję. Postęp wroga zatrzymany. Powtarzam, postęp zatrzymany. Kupiliście nam czas.
Potem nadszedł inny głos. Widzieliśmy to. Jeden ptak, jedno nurkowanie. Zniszczył czołowe czołgi, uratował nam tyłki. Nie wiem, kto to był, ale ma u siebie cały przeklęty regiment. Z powrotem w powietrzu Jack skierował samolot w stronę domu. Jego wskaźnik paliwa był niebezpiecznie niski. Ciśnienie oleju spadało. Thunderbolt był twardym ptakiem, zbudowanym do absorbowania uszkodzeń, ale nie był przeznaczony do latania po takim ostrzale. Kiedy utykał z powrotem do bazy, trzymał się nisko, przytulając się do terenu. Każda wibracja, każde kichnięcie silnika mogło oznaczać koniec. Ale ciągle rozmawiał z samolotem, jakby był żywy. Dalej, dziewczyno. Jeszcze tylko trochę dalej. Nie poddawaj się teraz. Kiedy pas startowy pojawił się w zasięgu wzroku, poczuł coś pomiędzy ulgą a strachem. Baza nie witała go oklaskami, czekała z dyscypliną. Wylądował twardo, samolot raz się odbił, ślizgnął, a następnie osiadł ze zgrzytem torturowanego metalu. Załoga naziemna wybiegła z gaśnicami, spryskując silnik, zanim mógł się zapalić. Jack wysiadł, nogi drżały, zalany potem. Jego dowódca podszedł do niego z furią. Co sobie do diabła myślałeś? Warknął oficer. Złamałeś rozkazy, zerwałeś szyk, zaryzykowałeś cały samolot. Jack nic nie powiedział. Mogłeś się zabić. Wciąż milcząc. Oficer wziął oddech, by kontynuować tyradę, ale zanim zdążył, młody kapral podbiegł, trzymając radiostację. Sir, pilny raport z dowództwa piechoty. Oficer odwrócił się, poirytowany. Co to jest? Kapral zawahał się, a potem powiedział. Mówią, że porucznik Reynolds uratował czterdziesty piąty regiment. Wszyscy zamarli. Czołgi są na dnie, sir. Niemcy wycofują się z wąwozu. Dowództwo przypisuje ten atak jako powód. Nastąpiła długa cisza. Jack w końcu się odezwał, głos miał spokojny. Słyszałem ich na kanale wtórnym, umierali tam na dole. Oficer wpatrywał się w niego, a potem odszedł bez słowa. Tej nocy Jack siedział sam na zewnątrz hangaru, nadal w kombinezonie lotniczym, popijając z wgniecionej manierki. Nie czuł się bohatersko. Ręce wciąż mu się trzęsły, uszy wciąż dzwoniły od nurkowania. Zrobił jedyną rzecz, która wydawała się słuszna. I nawet teraz część jego oczekiwała konsekwencji. Ale w tej chwili z gwiazdami nad nim i pustynią chłodzącą się wokół niego wiedział, że coś się zmieniło. Nie tylko dla ludzi, których uratował, ale dla niego samego. Nie był już tylko rekrutem. Był tym, który zrobił to, na co nikt inny się nie odważył.
Następnego ranka baza huczała od szeptów. Niektórzy piloci mówili, że Jack Reynolds jest skończony. Nieposłuszeństwo wobec bezpośrednich rozkazów nie było drobnostką, nawet jeśli jego intencje były szlachetne. Jego działania były lekkomyślne, nieautoryzowane, niebezpieczne. Rodzaj zachowania, który prowadził do śmierci ludzi lub sądu wojennego. Mówili, że miał szczęście, że żyje, że jego samolot powinien się rozpaść w powietrzu. Inni mówili coś innego. Mówili, że żałują, że nie mieli odwagi, by za nim podążyć. Tego samego ranka nadszedł raport. Formalny, maszynowy, z wojskową precyzją. Stwierdzał, że o godzinie czternastej trzeciego kwietnia kolumna pancerna wroga, składająca się z nie mniej niż jedenastu niemieckich czołgów Panzer cztery i towarzyszącej piechoty zmechanizowanej, została zatrzymana w swoim ataku z powodu precyzyjnego nalotu przeprowadzonego przez niezidentyfikowany amerykański samolot. Rezultat? Ponad dwieście amerykańskich piechurów było w stanie wycofać się na możliwy do obrony teren. Dodatkowe posiłki przybyły w ciągu godziny. Całkowita liczba uratowanych żyć szacowana na czterysta do sześciuset. Niemieckie straty trzydzieści siedem zabitych, w tym jeden dowódca kompanii pancernej. Raport nie wymienił Jacka Reynoldsa, ale do wieczora wszyscy wiedzieli. W stołówce mężczyźni wstawali, gdy wchodził. Nie z ceremonią, nie z oklaskami, tylko cichy szacunek, skinienie, spojrzenie. Sposób, w jaki żołnierze uznawali coś rzadkiego, coś odważnego. Jack usiadł ze swoją tacą, starając się nie zauważyć. Nie rozmawiał z dowódcą od czasu lądowania. Nadal oczekiwał konsekwencji, może formalnej nagany, może uziemienia. Pogodził się z tym. Uważał, że zrobił to, co trzeba było zrobić. Nie żałował ani sekundy. Później tego wieczoru został wezwany do namiotu dowodzenia. Stanął na baczność. Oczy skierowane przed siebie. Oficer za biurkiem patrzył na niego przez długi czas, zanim się odezwał. Złamałeś bezpośredni rozkaz, powiedział. Tak, sir. Zaryzykowałeś swój samolot, swoje życie i powodzenie misji. Tak, sir. A czyniąc to, uratowałeś regiment. Jack milczał. Oficer odchylił się na krześle. Ta wojna nie potrzebuje kowbojów, powiedział. Potrzebuje dyscypliny. Potrzebuje ludzi, którzy wykonują rozkazy, nawet gdy to boli. Jack skinął głową. Rozumiem, sir. Oficer przyjrzał mu się. Ale potrzebuje też ludzi, którzy widzą to, czego inni nie widzą. Którzy działają, gdy nikt inny nie będzie.
I czasami, niech Bóg nam pomoże, potrzebuje ludzi, którzy łamią zasady, by ratować życie. Wstał i podszedł do Jacka. Wyciągnął kawałek papieru. Z dniem dzisiejszym jesteś rekomendowany do Srebrnej Gwiazdy. Jack mrugnął. Jesteś również uziemiony na jeden tydzień. Jack starał się nie uśmiechnąć. Zrozumiałem, sir. Oficer skinął głową. Dobrze. Teraz idź odpocznij, poruczniku. Będziemy cię potrzebować z powrotem w powietrzu wkrótce. Wieści szybko się rozeszły. Jack Reynolds, rekrut, o którym wszyscy myśleli, że odpadnie, był teraz tym z odznaczeniem za waleczność. Niewiele o tym mówił. Zapytany po prostu powiedział: widziałem, co się dzieje. Ktoś musiał coś zrobić. Ale prawda była głębsza. Jack nie działał tylko pod wpływem impulsu. Działał z przekonania. Znał koszt, obliczył ryzyko, a mimo to wszedł. W kolejnych tygodniach inni piloci zaczęli latać niżej, stawali się odważniejsi. Widzieli, co jest możliwe, gdy jeden człowiek ufa swojemu instynktowi ponad protokół. Dowództwo też to zauważyło. Chociaż oficjalne rozkazy pozostały surowe. Więcej uznania zostało po cichu przyznane doświadczonym pilotom. Użyj swojego najlepszego osądu stało się nowym zwrotem. A Jack? Jack przeleciał trzydzieści dwa kolejne misje nad Afryką Północną. Nigdy więcej nie złamał szyku. Ani razu. Nie dlatego, że się bał, ale dlatego, że nigdy nie musiał. Jego eskadra podążała za nim dobrowolnie. Kiedy wydawał rozkaz, słuchali, ponieważ wiedzieli, że Jack Reynolds, chłopak z farmy z Kansas, udowodnił już wszystko, co się liczyło. Spojrzał śmierci w twarz i zanurkował prosto w nią. Nie dla chwały, nie dla medali, ale dla ludzi na ziemi. Dla Earla McKinleya. Dla głosów na drugim końcu radia, które myślały, że nikt nie przyjdzie. Prywatnie niektórzy oficerowie sztabowi nadal debatowali nad jego działaniami. Niektórzy mówili, że miał szczęście, że gdyby jego bomby chybiły, czterdzieści pięć zostałby zmasakrowany, że odwaga bez autoryzacji wciąż była niebezpieczna. Ale inni mówili coś innego. Mówili, że na wojnie nie zawsze ma się czas na proszenie o pozwolenie, że czasami lepiej jest działać i być ukaranym, niż czekać i spóźnić się. A mężczyźni, których życie uratował? Nie dbali o łańcuch dowodzenia. Nie dbali o przepisy lotnicze ani protokoły. Wszystko, co pamiętali, to dźwięk tego ryczącego silnika nad głową, błysk ognia, eksplodujące niemieckie czołgi i wiedza, że ktoś, gdzieś, zdecydował się zaryzykować wszystko, by ich uratować. Nigdy o tym nie zapomnieli. Lata później jeden z ocalałych, wówczas starzec z drżącymi rękami, zapytany o dzień, w którym prawie zginął w Tunezji, spojrzał w górę, oczy zaszklone, I powiedział: myśleliśmy, że jesteśmy martwi. Potem znikąd ten samolot schodzi w dół, jak anioł spadający z nieba. Jeden facet, jeden samolot zmienił wszystko. I tak rodzą się legendy. Nie na salach władzy ani na stronach raportów, ale w pamięci ludzi, których życie wisiało na włosku i zostało uratowane przez kogoś, kto odmówił odpuszczenia. Historia Jacka Reynoldsa wywołała cichą debatę w szeregach amerykańskich sił powietrznych armii. Co jest ważniejsze na wojnie? Posłuszeństwo czy instynkt? W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku amerykańska doktryna dowodzenia wciąż była zakorzeniona w hierarchii. Rozkazy były rozkazami. Należało ich przestrzegać bez pytania. Konsekwencje odstępstwa były często surowe. Z dobrego powodu. Chaos mógł kosztować życie. A jednak sama wojna była chaotyczna. Zmieniała się szybciej niż jakikolwiek rozkaz mógł dotrzeć. Z okopów we Włoszech do nieba nad Tunezją mężczyźni często znajdowali się w sytuacjach, których żaden podręcznik polowy nie mógł przewidzieć. Nurkowanie Jacka wywołało to napięcie na powierzchnię. Na papierze to, co zrobił, było złe. Ale na polu bitwy było dobre. Dowódcy, którzy przejrzeli incydent, byli podzieleni. Oficjalna rekomendacja do Srebrnej Gwiazdy opisała działania Jacka jako wyjątkową odwagę pod ekstremalnym naciskiem i pomocne w zatrzymaniu postępu wroga. Ale drobny druk zawierał frazę: pomimo odstępstwa od standardowego protokołu zaangażowania powietrznego. Ta fraza nie była przypadkowa. Miała narysować linię, powiedzieć, to rzadki wyjątek, nie reguła. Ale piloci nie czytali tego w ten sposób. W koszarach, przy ogniskach i w ciasnych namiotach imię Jacka pojawiało się często. Jeden pilot, weteran, kapitan Lawrence Hawk Hawthorne, ujął to tak. Każda wojna ma swoich kowbojów. Facetów, którzy latają gorąco, popisują się, łamią zasady i doprowadzają do śmierci ludzi. Jack nie był jednym z nich. To, co go wyróżniało, to to, że dokładnie wiedział, co robi. I zrobił to mimo wszystko. Nie dla siebie. Dla nich. Sukces Jacka otworzył ciche drzwi. Nie w polityce, ale w sposobie myślenia. Dowódcy zaczęli wydawać bardziej elastyczne instrukcje. Użyj swojego najlepszego osądu lub reaguj na podstawie warunków w terenie. To nie były przypadkowe zmiany. Było to niepisane, nieoficjalne skinienie w stronę ludzi takich jak Jack Reynolds.
Wojna się zmieniała. Wymagała więcej niż maszyn i map. Wymagała ludzkiego osądu. Dla większości ludzi na ziemi tego dnia w Tunezji wszystko po wybuchu wydawało się rozmyte. W jednej chwili przygotowywali się do pogodzenia się ze śmiercią, w następnej gorączkowo się przestawiali, szeroko otwarci i niedowierzający, obserwując, jak dym unosi się z czołowych niemieckich czołgów. Presja, która ich miażdżyła, zniknęła, rozbita przez precyzyjną furię jednego pilota. W chaosie walki detale giną. Nikt nie znał jego imienia, nikt nie widział jego twarzy. Wszystko, co widzieli, to ten smuga srebra pędząca z nieba, ten błysk bomb i cisza, która nastąpiła. Ale ta cisza była życiem. Dla setek żołnierzy w czterdziestej piątej piechocie ten nieoczekiwane wytchnienie dał im szansę na okopanie się, przegrupowanie, przetrwanie. Szeregowy Earl McKinley zapamiętał, jak wyglądał spod rozbitego głazu i mamrotał, czy Bóg właśnie zrzucił tę bombę? Lata później, na zjeździe weteranów, starzy mężczyźni z siwymi włosami i medalami siedzieli przy ognisku i rozmawiali o tym dniu. Żaden z nich nie zapomniał nurkowania. Jeden powiedział, wyszedł znikąd, tylko jeden z naszych, nurkujący, jakby chciał pocałować ziemię. Potem bum. To było tak, jakby niebo nam odpowiedziało. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, prawie dwadzieścia lat po wojnie, Jack Reynolds otrzymał list. Pochodził od weterana o imieniu Harold Miles, technika radiowego z czterdziestego piątego Regimentu. Harold wytropił Jacka przez rejestry wojskowe. Nie prosił o nic. Po prostu napisał: Uratowałeś mi życie. Nie wiem, czy w ogóle pamiętasz, co zrobiłeś, ale ja tak. Moje dzieci tak. Mówię im co roku trzeciego kwietnia, że to był dzień, w którym człowiek, którego nigdy nie spotkałem, dał mi drugą szansę. Jack odpisał, skromny jak zawsze. Powiedział, że cieszy się, że Harold wrócił do domu. Nigdy nie nazwał siebie bohaterem. Nigdy nie wspomniał o Srebrnej Gwieździe. Po prostu podpisał list. Wszystkiego najlepszego, Jack. Więcej listów przyszło. Niektórzy z tych uratowanych mężczyzn osiągnęli niezwykłe rzeczy. Jeden został dyrektorem szkoły, inny służył w kongresie. Earl McKinley został kapelanem dla weteranów Wietnamu. Żaden z nich nie miałby tej szansy, gdyby Jack nie zadziałał. Jack po wojnie nie gonił za sławą. Ożenił się z pielęgniarką, którą poznał w Anglii. Osiadł w Oregonie, został instruktorem lotów. Nauczał setki młodych pilotów, jak czytać niebo, jak ufać swoim samolotom, a cicho, jak ufać sobie. Kiedy zapytano go, co czyni dobrego pilota, zawsze dawał tę samą odpowiedź. Ktoś, kto wie, kiedy pociągnąć za spust, a kiedy nie.
Jack Reynolds zmarł cicho latem dwa tysiące siódmego roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat. W jego nekrologu nie wspomniano o nurkowaniu, nie wspomniano o Tunezji. Nie musiało. Ci, którzy pamiętali, już wiedzieli. Na jego pogrzebie mężczyzna po osiemdziesiątce stanął przy grobie, trzymając złożoną amerykańską flagę przy piersi. Nazywał się Harold Miles. Położył list na trumnie. Na zewnątrz napisał tylko pięć słów. trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Dziękuję. W środku była kopia wiadomości, którą Jack wysłał do swojego dowódcy. Jeśli mi się nie uda, powiedz tacie, że wolałbym umrzeć, robiąc właściwą rzecz, niż żyć, nie robiąc nic. Jack nie zginął w walce, ale zaryzykował wszystko dla tych, którzy mogli. I to ryzyko stało się jego dziedzictwem. W tym nurkowaniu Jack stał się przypomnieniem, że odwaga nie jest brakiem strachu, ale decyzją, by i tak polecieć. Że zasady mają znaczenie, ale ma też znaczenie chwila. A czasami, we mgle wojny, najwyraźniejsza wizja należy do tego, który ośmiela się widzieć poza rozkazy i podążać za swoim sumieniem.